Jestem w trakcie szukania nowych oprawek do okularów. Co prawda mam w planach też nadal nosić te, bo są naprawdę bardzo ładne, tylko po prostu czasami boję się, że je zepsuję, bo są strasznie delikatne. Ale też kwestia tego, że cały czas wyglądam tak samo i chciałam dla odmiany kupić sobie jeszcze jedne oprawki, żeby móc nosić dwie, jakby dwa, dwa różne, dwie różne oprawki na zmianę i wziąć sobie te drugie w kompletnie innym stylu. Raczej stawiam na takie grubsze tym razem oprawki, żeby zobaczyć, tak chcę popróbować po prostu, czy to będzie wyglądać ok. Mam takie jedne, które mi się naprawdę bardzo spodobały, ale niestety to są takie typowe taniówki szkła z Chińczyka, w sensie nie szkła, oprawki. I nie wiem, czy one by dały radę, żeby włożyć w nie szkła, bo już się pytałam, czy oni by mogli w ogóle mi w moim salonie coś takiego zrobić. I powiedzieli, że dałoby radę. Tylko pytanie, czy ten plastik, z którego są zrobione te oprawki, które ja mam z Chińczyka, czy one by to przetrzymały, nie? I czy w ogóle ten plastik by był na tyle mocny, żeby mi się te oprawki szybko nie zepsuły. Jedziemy podjąć decyzję, jakie okulary wybieram. Nadal nie wiem. Biję się pomiędzy e, dwiema oprawkami. E, czarne, troszkę mniejsze i e, takie brązowe, które mam e, kupione na Vinted, by the way. I no nie, ma, nie mam zielonego pojęcia, naprawdę nie wiem, które wybrać. Jest to strasznie ciężka decyzja, bo tak bardzo okulary zmieniają buzię. Oczywiście te sobie zostawię, tylko jeszcze sobie po prostu je u optyka tam podokręcam, bo one troszkę się psują jednak, co jest bardzo denerwujące. I no, to one są z metalu, więc one zielenieją i to wygląda okropnie. Ogólnie mam wrażenie, że jednak e, okulary plastikowe są chyba troszkę mocniejsze niż takie metalowe. Plus one są strasznie, strasznie cienkie, więc trzeba bardzo, ale to bardzo z nimi uważać.
Wczoraj wybrałam nowe oprawki. Nadal nie jestem pewna, czy to był dobry pomysł, e, raczej czy to był dobry wybór, ale no cóż, te sobie zostawiam, więc będę nosić najwyżej te, jak mi się tamte jednak nie będą podobać. Ale wydaje mi się, że jakby będą okej, będą okej. Będę, tak czy siak będę mieć i te okulary, i tamte okulary inne, w innych oprawkach, więc w zależności od tego, jaki będę mieć outfit, takie będę nosić, w zależności od tego, jakie będą mi najlepiej pasować. Więc nie ma tragedii, tak? Nie ma tragedii. W razie W będę je zmieniać, a jak naprawdę żadne mi się nie będą podobać, zacznę nosić soczewki. Ale o książkach, o książkach. Powiem wam szczerze, że naprawdę chyba zaczynam się wkręcać w audiobooki. Jeśli ktoś mnie oglądał wcześniej, to dobrze wie, że ja z audiobookami miałam bardzo ciężką sytuację, bo ja nie potrafię się skupić na audiobookach. Ja słucham audiobooków i w pewnym momencie po prostu mój mózg przestaje się skupiać na słowach i ja muszę sobie cofać co chwilę, żeby sobie przypomnieć albo raczej znowu pierwszy raz usłyszeć w ogóle, co było mówione. Więc ja z audiobookami się nie lubię, ale to bardzo przez to, że ja po prostu nie mam takiego dobrego skupienia w tej, w tej kwestii akurat. Próbowałam wiele razy, bardzo wiele razy próbowałam z audiobookami i za każdym razem miałam wrażenie, że po prostu nic nie wyniosłam z danej książki, że nic nie zapamiętałam z niej jakoś bardzo. No i też wybierałam dość słabe książki. Ale stwierdziłam, dobra, zobaczyłam e, reklamę audioteki, stwierdziłam, okej, wykupię sobie subskrypcję. Do tego przekonała mnie też moja przyjaciółka, która opowiadała mi o, o właśnie słuchowisku Wiedźmina. Ja oglądałam serial Wiedźmina, co prawda go nie skończyłam po tym, jak zmienili aktora, ale ja serial Wiedźmina lubię. Słyszałam, że książka jest jeszcze lepsza. E, czytałam tylko pierwszą część, ale to jest, ta pierwsza część to jest zbiór opowiadań, ja się dosyć gubiłam e, i tak niezbyt jakby interesowała mnie ta fabuła, w sensie ona była ciekawa, ale niewystarczająco angażująca. No i przez to nie zaczęłam czytać dalszych części, co było błędem. Teraz zaczęłam czytać drugą część Wiedźmina, a raczej słuchać jej na słuchowisku. Jezu, jakie to jest genialne! Ogólnie słuchowisko to jest dosłownie taki film, tylko w wersji słuchanej, bez obrazu. I ten obraz sam mi powstaje w głowie. To jest prześwietne. Chciałabym, żeby każda książka była w słuchowisku, bo to jest tak, jak na przykład oglądacie film z lektorem, a film z dubbingiem. To są dwie różne bajki. I właśnie to jest różnica pomiędzy audiobookiem a słuchowiskiem. Genialne. I to słuchowisko Wiedźmina, które jest na audiotece, ja wam tak bardzo je polecam. Ja się czuję tak zaangażowana. O wiele lepiej mi się tego słucha i lepiej mi się po prostu utrzymuje skupienie. Naprawdę przegenialne. No i jestem Ciężko mi stwierdzić, na jakiej stronie. E, przesłuchałam chyba już z cztery godziny, tak mi się wydaje. Więc jakby tak sobie powoli słucham, tam troszkę przed snem sobie słucham zazwyczaj. Ale do tego jeszcze słucham w pracy z moją znajomą, z którą tam pracuję, e, audiobooków podczas pracowania i słuchamy aktualnie całą serię Szeptuchy. E, teraz nie pamiętam mm, autorki, już wam mówię. Jest to cykl Kwiatu Paproci Katarzyny Bereniki Miszczuk. I pierwsza część nazywa się Szeptucha. Jest to o mitologii słowiańskiej. Ja wam ogólnie powiem, że ja bardzo lubię słuchać o różnych mitologiach, o mitologii greckiej uwielbiałam słuchać w szkole. O mitologii słowiańskiej też co prawda trochę było w szkole, ale wydaje mi się, że jednak o mitologii greckiej było więcej. Bardzo lubię mitologię nordycką, czytałam od Neila Gaimana i ogólnie no, mitologia nordycka jest cudowna. A o mitologii słowiańskiej jednak miałam wrażenie, że wiem mało. I bardzo fajnie ta książka przedstawia właśnie tą mitologię słowiańską, bo jakby no, w całości się na niej skupia. E, główna bohaterka jest e, studentką, która ma wykonać praktyki, studentką medycyny. Praktyki miała do wyboru, żeby zrobić jako e, lekarz w normalnie szpitalu lub jako szeptucha, a raczej ta niżej, pomocnica szeptuchy. No i za namowy, namowami jej mamy i za tą jakąś tam różnymi decyzjami wybiera to, żeby pójść na praktyki do szeptuchy, a nie do szpitala. Co prawda nie jest z tego za bardzo zadowolona, bo wolałaby zostać lekarzem, a nie szeptuchą i szeptuchą, broń Boże, nie chce zostać, ale po, z tego co pamiętam, tam był jakiś wątek, że też te mm, praktyki u szeptuchy będą łatwiejsze niż u, w, w szpitalu, dlatego też je wybrała, żeby zostać tak czy siak lekarzem końcowo, bo po takich praktykach normalnie mogłaby zostać lekarzem. No i wybiera te praktyki u szeptuchy i tam zaczyna się jej historia. To jest przegenialne, to jest tak luźna książka, że nie mam problemu ze skupieniem, bo to jest jednak audiobook, to nie jest słuchowi- słuchowisko. I to jest strasznie luźna i do, naprawdę zabawna książka, że my autentycznie w trakcie pracy jej słuchamy, ona sobie tam leci w tle, my się zajmujemy pracą normalnie, e, więc no, możemy się skupić na dwóch rzeczach naraz, bo ta książka jest po prostu w taki sposób napisana i tak, tak czytana przez właśnie e, lektorkę, że bardzo przyjemnie się tego słucha i od razu to wchodzi po prostu do głowy, nie trzeba się na tym jakoś mocno skupić. No i tak jak wspominałam, jest bardzo zabawna. Tam są tak, takie żarty i szczerze, gdybym miała tą książkę porównać do czegoś, porównałabym ją do polskiej wersji Zmierzchu.
Naprawdę. I nie chcę was tu odstraszać, bo wiem, że wiele osób nie lubi Zmierzchu, ale ja mam bardzo duży sentyment do Zmierzchu. Zmierzch jest dla mnie taki naprawdę luźny. Bardzo luźna książka, którą naprawdę uwielbiam. Eee, I no, ja wiem, że Zmierzch nie jest jakimś kunsztem literatury, ale to jest typowo fajna rozrywka. I tak samo jest właśnie z Szeptuchą i z całą tą serią. My już w ciągu dwóch tygodni przesłuchałyśmy dwie części. Eee, Szeptuchę i Noc Kupały, jeśli się nie mylę. Szeptuchę i Noc Kupały. E, I teraz jesteśmy w trakcie słuchania Żercy, czyli trzeciej części. Więc naprawdę się rozkręciłyśmy, powiem wam. Ja chciałam wam ten update nagrać, e, update czytelniczy nagrać, jak kończyłyśmy pierwszą część, ale tak się rozhulałyśmy, że dosłownie w dwa dni, czy tam dwa, trzy dni przesłuchałyśmy drugą część, więc e, bardzo szybko <laughs> nam to idzie. Ogólnie te audiobooki nie są jakieś bardzo długie, bo one mają maksymalnie po dwadzieścia godzin, więc e, no to są dosyć krótkie książki, takie około czterdzieści, czterysta stron, e, jak nie troszkę mniej. Więc póki co naprawdę bardzo fajnie się zapowiada i będę wam dawać update'y, co się dalej dzieje w dalszych częściach, ale też wam w późniejszych update'ach trochę poopowiadam może trochę więcej o, o tej serii i co tam się dzieje. Ej, ta gra jest naprawdę piękna. No przysięgam, że jest... Uważaj, bo spadniesz! Przyszłam z wami pogadać o Szeptuszce, czyli serii Kwiatu Paproci i powiem wam, że Jezu, dawno się tak nie wkręciłam w żadną serię i też dawno tak szybko nie przeczytałam żadnej serii, bo wydaje mi się, że ostatnia seria, którą tak faktycznie pochłonęłam, nie wspominając o Harrym Potterze, bo Harry Potter to u mnie to był reread bardziej w ostatnich <laughs> czasach, to wydaje mi się, że ostatnia seria, którą tak szybko pochłonęłam, to było... Wydaje mi się, że Metro. Metro przeczytałam naprawdę bardzo szybko. Co prawda to są trzy części, więc tego nie ma dużo, ale ja byłam niesamowicie pochłonięta Metrem i tak samo czuję się pochłonięta aktualnie tą serią, tylko że ta seria to jest coś innego od, <laughs> niż Metro oczywiście, bo to jest bardzo lekka książka, bardzo lekka seria. Taka trochę odmurzająca, ale też ja się czuję, że naprawdę bardzo dużo się uczę z niej, jeśli chodzi o mitologię słowiańską, bo ja jakoś wielkiej, wielkiej wiedzy w kwestii mitologii słowiańskiej nie posiadam, a im dłużej i więcej słucham tej książki, tym coraz więcej zostaje mi w głowie i zapamiętuję właśnie te e, wszystkie strzygi, nie strzygi i no te wszystkie po prostu postacie z e, tej mitologii słowiańskiej. Coś wspaniałego, w ogóle ten klimat mitologii słowiańskiej, bo mitologia słowiańska to jest jednak taka mocno związana z Polską.
E, I jakoś bardzo przyjemnie się tego słucha, wiedząc, że to jest tak powiązane z nami. Zostało nam dosłownie dwie godziny do końca ostatniej części. Ja jestem załamana. Ogólnie są cztery części główne tej serii, no i są tam jeszcze różne dodatki, na przykład jest Jaga, czyli e, cała książka o dzieciństwie głównej szeptuchy, tej starszej szeptuchy, która bierze pod swoje skrzydła naszą Gosię i ją naucza i, i prowadzi właśnie te praktyki. E, I cała książka właśnie jest o Jadze. E, no i tam są różne właśnie dodatki, ale tak jeśli chodzi o losy Gosi, to są te cztery główne części i już się kończy, ja jestem załamana. I powiem wam, że tak jak na początku byłam dosyć sceptycznie nastawiona do tej książki i ogólnie do tej serii. Podchodziłam do niej tak na, na spokojnie, nie oczekując za dużo. No i też ta książka nie daje nie wiadomo jak wiele. To nie jest książka naukowa, to nie jest książka filozoficzna, psychologiczna. To jest czysta rozrywka i czasami trzeba przeczytać coś takiego dla czystej rozrywki. Nie po to, żeby się czegoś nie wiadomo czego nauczyć, ale żeby się duż, jakby dobrze bawić. No a ja przy, przy okazji dobrej zabawy dostałam tą wiedzę o mitologii słowiańskiej, z czego jestem bardzo zadowolona. Co prawda jeszcze mam dużo wiedzy do uzupełnienia, ale wiem na pewno więcej niż wiedziałam wcześniej. Jeśli ktoś by się chciał jakby wkręcić w mitologię słowiańską, to wydaje mi się, że to byłby taki mniej więcej dobry start. E, Tylko napomknę, że tu jest też wątek romantyczny. E, Są też e, lekkie sceny erotyczne, ale takie... Ciężko mi by było określić, dla jakiego wieku jest dostosowana ta książka, tak szczerze. Nie mam zielonego pojęcia, więc po prostu sprawdźcie sobie w internecie, bo ja wam nie powiem nic mądrego raczej w tej kwestii, ale no takie sceny tam są. Nie są jakoś bardzo mocno opisowe, ale nasza bohaterka główna mm, ma swoje takie przebicia, jeśli chodzi o e, miłości i chęć bliskości z <laughs> mężczyznami, więc e, tak tylko ostrzegam. Ale poza tym naprawdę świetna książka, bardzo zabawna, tak jak już wspominałam. My z moją znajomą w pracy po prostu siedzimy, pracujemy i się śmiejemy w głos. Albo czasami coś główna bohaterka powie i tylko na siebie zerkamy. E, co prawda często się irytujemy na tą główną bohaterkę, bo ta główna bohaterka jednak chwilami jest irytująca i to, na to was uczulam i na to was ostrzegam. Ona na, potrafi być naprawdę irytująca, ale To trzeba jakoś przebrnąć przez to i dać sobie po prostu możliwość cieszenia się czytaniem tej książki, trochę mniej zwracając uwagę na tą irytującą część głównej bohaterki, ale to też ma swój klimat, to też ma swój po prostu jakiś cel. Ona, ona taka jest po prostu. I bardzo mi się to podoba, jak ona lekko się zmienia też z czasem, bo ona tak naprawdę przychodzi mm, do tego miasteczka, gdzie będzie od, odbywać swoje praktyki z totalną niewiedzą, w sensie ona ma lekką wiedzę na temat mitologii słowiańskiej, bo jej mama ją wychowała w mitologii słowiańskiej mocno. Ale to jest ta kwestia, że ona w to nie wierzy, że jej mama tak bardzo ją po prostu katowała tą mitologią słowiańską, że ona zaczęła ją tak odpychać i tak traktować z dystansem i trochę z pobłażliwością, że jakby to jest śmieszne, przecież bogowie nie istnieją, to nie ma w ogóle sensu. Leczenie ziołami też jest kompletnie bez sensu, jakby o co chodzi? Ona chciała zostać lekarzem, więc no nie wierzyła w takie leczenia ziółkami i jakieś czary i zabobony i tak dalej. Ale z czasem jednak widać dużą zmianę i też to, że ona faktycznie... Też nie chcę spoilerować, ale jakby to ma cztery części, więc można się domyślić e, mniej więcej, co tam się będzie działo, że ona jednak zaczyna lubić tą społeczność też, która się znajduje w tym miasteczku e, i faktycznie przywiązuje się też do szeptuchy, Baby Jagi, więc to jest takie naprawdę... W ogóle te relacje tam, one są <laughs> tak słodkie, ale nie ukrywam, była jedna sytuacja w tej książce, no dobra, dwie, dwie sytuacje, gdzie autentycznie po prostu się tak wzruszyłam lekko, lekko, nie popłakałam się, to nie jest aż takie smutne, e, chociaż wydaje mi się, że gdyby ktoś naprawdę bardzo wrażliwy i kto by się naprawdę bardzo mocno przywiązał do tych bohaterów, mógłby się rozpłakać, nie wiem, e, ale naprawdę zaszkliły mi się oczy w pewnym momencie, było mi strasznie smutno, były takie dwa momenty w tej książce, więc ona potrafi wywołać emocje, głównie zirytowanie na główną bohaterkę i śmiech, ale ja to kocham, po prostu ja tego potrzebowałam i uważam, że to jest naprawdę świetne w tej książce. I bardzo, ale to bardzo ją polecam, bo tam się dzieje wszystko. Tam jest tak, takie rzeczy się tam dzieją, tam są takie po prostu odpały, takie plot twisty, że wow. Co prawda ja jestem tym typem, który lubi gadać, jak na przykład ogląda filmy, seriale i książki i próbuje rozkminiać, co się dalej stanie. E, więc ja po prostu na głos wszystkie te zagadki rozkminiałam. E, I niektóre mi się udało, ale trochę się mieszałam. <laughs> Ale naprawdę świetna, świetna seria. Jeszcze jej nie skończyłam, ale dosłownie zostały dwie godziny audiobooka, więc e, prawdopodobnie nic w mojej opinii się nie, nie, nie zmieni. Ale może wam jeszcze dogram po, po prostu jakiś tam e, sekundowy klip, gdzie Powiem Wam, jak moje odczucia po skończeniu książki, e, całej serii. E, na pewno będzie mi smutno, bo naprawdę świetnie się bawię i ciężko pewnie będzie znaleźć następną taką serię, żeby dalej słuchać, bo oczywiście e, dalej będziemy miały w planach słuchać sobie coś w trakcie pracy, żeby jakoś tak e, szybciej leciał czas. Mm, więc tak, definitywnie Wam ją polecam. I czy wspominałam, że ta książka strasznie <laughs> przypomina mi Zmierzch? Naprawdę, powiem Wam, że gdyby Zmierzch był stworzony w Polsce, to to byłaby właśnie ta seria Kwiatu Paproci. Przysięgam. Są tam różnego rodzaju e, mitologiczne osobo- os- osobistości, e, różnego rodzaju postacie mitologi- z mitologii słowiańskiej. E, są upiry, czyli takie ala wampiry, tak mogłabym chyba powiedzieć. E, no i główna bohaterka, czy mi przypomina Bellę? Mo- no dobra, może niekoniecznie, e, bo e, Bella książkowa faktycznie była zadziorna, ale nie miała aż takiego poczucia humoru jak Gosia, a Gosia jest naprawdę przekomiczna. E, ale no w sumie bardzo podobne u nich jest to, że obie wpadają strasznie dużo w kłopoty i przez dosłownie całą serię Gosia cały czas wplątuje się w jakieś głupie sytuacje i potem albo sama siebie musi ratować, albo ktoś ją musi ratować. Więc to by było bardzo podobne do Belli. E, no i Edward. Czy jest w tej serii Edward? Jest. Jest to Mieszko. E, więc jak najbardziej mm, powiedziałabym, że Mieszko jest takim Edwardem. No, musicie przeczytać tą książkę, żeby to zrozumieć. I w ogóle śmieszne, bo dosłownie w tej części ostatniej, tej czwartej, jeśli się nie mylę, e, jest wspomniane o Zmierzchu, o tej książce i <laughs> się uśmiałam, jak to usłyszałam, bo od samego początku powtarzałam, że strasznie ta seria mi przypomina Zmierzch. Mam nadzieję, że będzie mnie słychać, bo mój brat słucha aktualnie muzyki. W sumie nie mam zbyt dużo do dodania, bo wszystko powiedziałam tak naprawdę. Skończyłyśmy słuchać dzisiaj Szeptuchy z serii Pap- Kwiatu Paproci. Jest mi smutno. Jest mi autentycznie smutno, że ta książka się skończyła, że ta seria się skończyła. Co prawda jeszcze będziemy słuchać Jagi, czyli ten dodatek, o którym wam mówiłam, ale dużo poza tym nam nie zostało. To tyle. Co prawda możemy jeszcze przesłuchać inne książki tej autorki, ale to nie będzie to samo, wiecie o co chodzi? E, to jest po prostu to uczucie takiej pustki, że nie będzie dalej Gosi i tej głównej bohaterki, tych innych bohaterów. E, więc teraz będziemy szukać możliwe, że innej serii, dosyć podobnej. Fajnie jakby też było o mitologii słowiańskiej, bo Jakoś wkręciłam się w te klimaty takiej mitologii słowiańskiej e, i tego wszystkiego, więc jak najbardziej fajnie by było, gdybyśmy znalazły taką książkę dosyć podobną, o podobnej tematyce. Już zaczęłam szukać, będziemy się rozeznawać, e, no i mam nadzieję, że znajdziemy ją w audiobooku, e, bo to jest najważniejsze <laughs> dla nas, żebyśmy mogły słuchać tego w pracy we dwójkę. Mm. Więc jak znacie jakieś takie książki, które są dostępne w audiobooku na jakiejś z możliwych aplikacji, to dajcie znać. My same też będziemy sobie przeszukiwać internet, ale raczej nie mam już więcej nic do dodania, więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał i życzę Wam miłego dnia, wieczoru, nocy, zależy od której to oglądacie. Cześć!